Co ty robisz? Co ty robisz?
Staram się coś robić.
Przepraszam bardzo.
Staram się coś robić.
Ale może najpierw się zapyta, albo mówisz, idę ci zabrać psy, a nie idziesz sobie i nagle odkrywam, że jakiś psiur mi pod...
Nie mam gdzie farmić, bo nasz support. Nie. Nie, ty jak przychodzisz do mnie na wave'a, ty jak do mnie przychodzisz na wave'a, to się nie pytasz, tylko bierzesz.
Chora jesteś. Chora jesteś.
Nieprawda, ona się śmieje, jak macie zajebać.
<laughs> To prawda.
O, pies skacze! Pies!
Masz się, masz się, masz się, masz.
Głupi ten Veigar.
Just like animals, animals, like animals. Proszę państwa, dzieje się wina
Zgadzasz się? O kurwa, ta do jeden. O kurwa. Dobrze.
O nie, jeszcze ten. Żyj, Timo!
Żyj!
Żyje!
Żyj!
Lol. Przeżył. O chłopcu, który przeżył. O chłopcu, który przeżył!
Chłopcu, który zabił.
O chłopcu, który zabił!
Ja bym sobie heraldika zrobiła, kochana.
Zabrał mi!
Co ty gadasz?
Zabrał mi ptaka! Ptaka mi zabrał.
Jakim prawem to coś miało olśnienie zabrać ci?
Nie wiem. Nie wiem, ale zabrał mi ptaka. Zabrał mi ptaka, zabrał mi ptaka.
O, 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 o.
Idę tam. Jestem tu. Zawsze z tobą. Jestem zawsze z tobą.
Kamienie, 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 kamienie!
Mam Herolda. Pozdro.
Kradnę kamienie, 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 kamienie!
Co zainegujesz mi? Chłopcu, który przeżył.
Kradną kamienie!
No, aaaa! Nie lubię go.
<laughs> Chłopcu, który podjebał.
No nie! O, zabiłam. Dobra.
Garen to takie frisbee.
Uuu, ale to ja!
Przepraszam bardzo, gdzie Yumi? O kurwa, ej.
Ścięło ligę.
Czekaj, psie.
A! Trafiłam. <laughs> Trafiłam.
Dopalę, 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 dopaliłyśmy, kochana, dopaliłyśmy.
A, ja dopaliłam! <laughs>